Gnojewo, QNH 1029, do usłyszenia. Sierra Oscar Delta clear through, QNH 1028, bye. Sierra Papa Charlie Fox Tango, zapraszam na zachodnią, QNH 1028. Charlie Info Tango, zniżanie, jeszcze jesteś na wschodniej, tak naprawdę zawołaj za jakieś 10 mil na zachodniej. Trzymaj jeszcze wschodnią, bo teraz cię widzę z modu Sierra na morsku zachodnią w północnym trawersie. Przy Bytowie zgłoś na zachodnią. Sierra Papa Oscar Golf Lima Bravo, 4000 widzę na radarze przed Zblewem, to musisz być ty. QNH 1029, potwierdzasz zniżanie już? Więckowy w zasięgu wzroku zgłosi lądowanie na 1029 QNH. Sierra Papa, jeśli dobrze odebrałem, Romeo Delta Echo na 3 słyszę.
Mała wysokość pewnie, dlatego słabo cię słyszę. Romeo Delta Echo za chwilę będzie lepiej. Strefa od 3,5 w górę aktywna, poruszaj się pod strefą. Zgłoś proszę przecięcie Wisły na wysokości Świecia. 10:28 QNH. I już się przełączaj na wschodnią, nadawaj na wschodniej 127 150 i utrzymuj ją do opuszczenia sektora do Warszawy. Papa Hotel Uniform Sierra Alfa, Gdańsk Informacja. Wiem, że mówiłeś, ale jeszcze raz potwierdzę. Omijaj również oprócz tej jedenastki, to jest o 3,5 w górę, TR 22 segmenty. Dziękuję. To India Golf Hotel Uniform Gdańsk Informacja. India Golf Hotel Uniform Gdańsk Informacja. India Golf Hotel Uniform Gdańsk Informacja. Jak mnie słyszysz? Echo India Golf Hotel Uniform Gdańsk Informacja. Jak mnie słyszysz?
Otwieram się na piąteczkę w tej chwili.
Możesz sobie skrócić. Przed miastkiem jesteś, potwierdź tylko dystans do miastka 9 mil, to czy to ty?
Tak, potwierdzam, 8 mil do miastka.
Możesz skrócić i to znacznie, jeśli masz życzenie. Aktualnie daj squawk ident, możesz wykonywać na świecie. Daj squawk ident.
Echo India Golf Hotel Uniform, Gdańsk informacja identyfikuje radarowo. Z bieżącej pozycji możesz wykonywać kursem 118 na świecie odległość 65 mil, a jesteś w dolocie do Miastka w odległości 7 mil.
Zgadza się, 7 mil do miastka. Wykonuję na południe.
Jesteś dokładnie na trawersie północnym Białego Boru w odległości 3 mile.
Potwierdzam.
I tylko jeszcze ustaw Charlie. Charlie nie pali, nie wysyłasz wysokości w tym momencie. Wcześniej było.
Już sprawdzam. To powinno być dobrze.
Jest bezwładność, czekam aż dotrze do mnie. 2200 na radarze, dzięki, pomogło. Usprawniłeś transponder.
Echo India Golf Hotel Uniform.
Sierra Papa Alpha Delta Romeo, change Batorowo 118730, remember close flight plan after landing. QNH 1028. Bye. Sierra Papa Oscar Golf. Dziękuję na 1029 QRH lądowanie. Do usług.
Alfa Hotel Uniform Sierra Alfa 128 575 w sektorze QNH 1026, spokojnego lotu. Sierra Uniform Tango, potwierdzam częstotliwość QNH 1028, do usłyszenia. India Delta 584, Gdańsk informacja, nadaj jeszcze raz, podwójna transmisja. Dziękuję bardzo, smętowo-graniczne lądowanie 1028, do usłyszenia.